Dzień dobry. <laughs> Czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj szturm na operacji Pustynna Burza. Zaczynamy tutaj od drugiej bazy, gdyż na tą akurat doszedłem, a mnie czasem potrafi troszkę zejść, zanim dojdę. Także załapałem się dopiero na drugą bazę. Gameplayowo krótko o co tutaj chodzi. Gram AN-94 na normalu tym razem, jednakże są to moje takie w sumie stary filmik, bo to pierwsze chwile z AN-em jako tako, także jeszcze musiałem ogarnąć parę rzeczy, ale wynik jest całkiem niezły, mimo tego, że niestety przegrałem. A tutaj możecie zobaczyć, jak fajnie spisuje się AN na odległość. Dobra, moi mili, parę rzeczy takich informacyjno bla bla bla, prawda? Więc 154 osoby subskrybują twój kanał, Kromko. Gratulacje, wygrałeś życie. Cudownie. A tak całkiem poważnie, moi mili, bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za subskrybowanie mojego kanału, za to, że poświęcacie swój cenny czas, który moglibyście spożytkować w inny sposób. Tak, wiem, ja też mógłbym to zrobić, ale jestem zbyt leniwy i tego nie robię. <laughs> Dlatego możecie oglądać te materiały. Także bardzo wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że choć trochę tam spełniam wasze pokładane we mnie nadzieje, a konkretnie nie nudzicie się zbytnio, kiedy mnie oglądacie, kiedy te wszystkie moje kompilacje czy trollingi oglądacie, to sprawiają wam przyjemność. Także jeszcze raz wielkie dzięki i oby do 200, oby, oby, oby nas było coraz więcej, bo idzie mi to całkiem fajnie. Ja osobiście spełniam swoje kryteria same sobie postawione, jakieś tam takie punkty milowe, które chciałem osiągać, to na razie osiągam i zobaczymy, jak to będzie się kształtowało w następnych miesiącach, a że zbliża się przerwa wakacyjna moja, o której jeszcze będę mówił, to zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Tutaj niestety Cinek, ty mały F2000. No, tak jak mówię, pierwszy mecz to były z tą pukawką, także jeszcze tutaj nie wyczajałem za bardzo momentów, w których należy pozwolić temu celownikowi delikatnie opaść, ale generalnie było całkiem nieźle. Więc tak, co jeszcze? Słuchajcie, chciałem także poruszyć taką kwestię, może nie poruszyć, ale swojego rodzaju podziękować, mimo że pewnie te osoby i tak nie usłyszą tych podziękowań, to wydaje mi się, że powinienem jakoś to tutaj poruszyć. Mianowicie SouShibo chciałem podziękować. Jest to taki typek, youtuber, bla bla, youtuber. Nienawidzę tego określenia, nie wiem czemu. Kojarzy mi się to z takim blogerem, blogerką, która komentuje różne trendy, wybiera outfity of the day i tak dalej. Jakoś nie może mi to przejść przez gardło, tym bardziej, że kojarzy mi się to z Rojem, co generalnie po ostatnim obejrzeniu jego materiału, kiedy oblewa się keczupem, <laughs> troszkę to tak jakoś mi <clears throat> nie dziękuję. Tak, nie, nie, nie Kuba, nie, przestań, stop, wystarczy, dziękujemy. Także nie, nie, youtuber nie. Jest to osoba, która gra też Battlefielda, głównie w Battlefielda, oczywiście na konsoli nie, na pececie, ale ostatnio gadałem trochę z Sou, niedużo, bo też mu podziękowałem w prywatnej wiadomości za to, że przyjmuje moje odpowiedzi wideo. Tak, moi mili, przyjmuję moje odpowiedzi wideo jako jeden z dwóch, o drugim za chwilkę i chciałem mu za to podziękować, już mu zresztą podziękowałem osobiście, bo nieczęsto się zdarza, żeby ktoś z jakimś już kapitałem osobowym w postaci widzów w dosyć znacznej ilości, bo Sou ma ich tam chyba około 20 tysięcy, no, akceptował odpowiedzi wideo takiego małego żuczka, jakim jestem ja. No także jeszcze raz wielkie dzięki Sou, jeśli to słyszysz, pewnie nie, ale wiedz, że to doceniam i już kiedy będę miał 150 tysięcy widzów, to na pewno jakoś ci się odwdzięczę. <laughs> A drugą osobą jest <laughs> Miszykiszka, który na początku samym również dał mi mocnego boosta, kiedy jeszcze zupełnie nie miałem totalnie nic.
w postaci przyjęcia odpowiedzi wideo z moim poradnikiem helikopterowym. Teraz ostatnio przyjął odpowiedź wideo z mojego trollololo z rakietą i również dzięki niemu to wideo jest jednym z popularniejszych, jeśli chodzi o czas i o liczbę wyświetleń, bo stosunkowo niewiele czasu potrzebowało do osiągnięcia wysokiego pułapu, jak na mnie, i do wysokiej liczby łapek w pupę. A poniekąd też chyba 6 widzów w przeciągu ostatnich paru dni do mnie dołączyło. Cinek! Cinek! Nie tak się to robi. Dołączyło, także jeszcze raz wielkie dzięki. I tutaj się zastanawiałem, czy tego nie wyciąć. To tutaj? Nie tutaj? Tak, tutaj, tutaj. Znacie, jak się ładnie skitrałem, położyłem, popatrzyłem. Ha, już jestem cały zadowolony. Ale niestety dostałem kosę. No nic. Także podziękowania już mam załatwione. Gameplay, sami widzicie, jak wygląda. Nie wiem, czy to gameplay jest bardziej zajmujący, czy w ogóle macie tak, że oglądacie ten gameplay i generalnie łapiecie, co ja w nim robię, słuchając mnie, ale nie będę się tym jakoś tutaj rozwodził za bardzo, bo nie o to, o nie o to mi tutaj dzisiaj chodzi. Kolejna kwestia, intro. Moi drodzy, intro. Jak wiecie, intro mam <laughs> dosyć osobliwe, bo tak, intro jest bardzo prosto przeze mnie zrobione. Jest to pierwsze intro jakiekolwiek. Ciężko to nazwać intrem, może to bardziej wstęp. Ale generalnie, jeśli się tak was pytam czasem na live'ie, czy to moich znajomych, to intro się podoba. Jest jakieś takie charakterystyczne. Ja cały czas szukam w tych swoich materiałach jakiejś takiej charakterystyczności, w której moglibyście powiedzieć: ha! To jest Kromka! Bo on robi tak i ja wiem, że to jest Kromka, bo on tak mówi i on ma takie powiedzenie z dupy, czołem, czołem, Kromka z rosołem. I w ogóle wiecie, o co mi chodzi, żeby z tego bajorka YouTube'owego można było powiedzieć, że to jest on, to jest on, ja go oglądam, jest zajebisty. Tak, właśnie, tak bym chciał, żeby to wyglądało. Nie wiem, czy tak to wygląda, ale generalnie staram się w te swoje materiały wkraść jakiś taki powiew oryginalności, a to jest naprawdę ciężko. O to jest naprawdę ciężko. Także powiedzcie mi, bo ostatnio gadałem ze swoimi znajomymi grafikami, animatorami komputerowymi. Jeden powiedział mi, że postara mi się coś zrobić, takiego również śmiesznego, bo ja nie chcę żadnych intr w wykonaniu ludzi typu 30 sekund dubstep, Eloziom Pro, MLG, walniemy sobie tutaj trailer, może jakieś fajne urywki i będziesz miał intro. Nie, nie, dziękuję bardzo, ja za takie intro dziękuję. Takie intro mają wszyscy, a ja chciałbym mieć coś, czego nie ma nikt. I dlatego mam 156 kromeczek, których nie ma nikt inny właśnie. Wynik, tak przy okazji. O, i tutaj będziecie mieli fajny przykład tego, jak AN potrafi z dużej odległości, bo to jest duża odległość, jeszcze dodatkowo używam kobry, co też nie pomaga w takim dalekim celowaniu, ale tak jak już wam kiedyś mówiłem, kobrą nauczyłem się grać, gra mi się nią najlepiej od momentu, kiedy miałem fazę na jak to się nazywa? Kurde. Na to takie, co się strzela tymi bełtami, na kuszę, tak, bo tam jest przecież celownik Kobra i jakoś tak mi się zaczęło dobrze tym grać. I poprosiłem, wracając do tematu mojego intra, tego kolegę, żeby tam coś porobił, tak do 5 sekund, 10 sekund maksimum. I słuchajcie, jeśli będę coś takiego miał, to wrzucę to na raz, zobaczę, czy to się przyjmie, ale powiedzcie mi, czy to intro jakoś do was przemawia, to co mam teraz, bo <laughs> ciężko wymagać, żeby takie intro do was przemawiało, bo generalnie jest to nałożone 4 obrazki na siebie z dwoma dźwiękami. I tyle, i tyle. Także napiszcie w komentarzu proszę, co o tym sądzicie. Ponadto, co tu się jeszcze działo? Kupiłem lodówkę. Kupiłem lodówkę, którą musiałem wnosić na trzecie piętro, bo ja mieszkam w mieszkaniu dwupoziomowym, prawda? I musiałem ją wnosić po schodach, jeszcze takich krętych na dodatek, także było sporo śmiechu. <laughs> Bardzo było śmiesznie, w chuj śmiesznie było. I 10 czerwca mamy Battlefield 4 demo multiplayer na targach E3. Chyba dobrze mówię. Także na pewno możecie się spodziewać jakichś tam moich wniosków z tym filmem związanych. 10 czerwca startuje również moja sesja, ale pierwsze egzaminy mam później, także jeszcze coś tutaj będzie się pojawiało. Szykuję następny trolling, na który również już mam pomysł, także myślę, że wszystko tutaj będzie zmierzało w kierunku takim gameplayowo, trollingowo, coś w ten deseń, bo szczerze mówiąc na polskim YouTubie nie zauważyłem, z konsoli tym bardziej w Battlefieldzie 3, żeby taki kanał istniał. Jeśli chodzi o zagranicę, to jest ich multum, tu się zgadzam, ale nie widziałem, szczerze mówiąc, jakiegoś polskiego kanału typowo ustawionego na Battlefielda, na serię Battlefield. Już dawno nie nagrywałem Bad Company 2, będę to musiał nadrobić, ale z Bad Company 2 jest to tyle ciężko, że nie wrzucę kaszany totalnej, a nie zawsze dobre mecze wychodzą, prawda? Nie, żartowałem, nie zawsze dobre mecze wychodzą, tylko potem mam po prostu ból dupy, który mecz wybrać, żeby wrzucić, bo wszystkie są tak zajebiste. Ten akurat był całkiem niezły ze względu na to, co potrafi AN, na jakie odległości potrafi.
No pewnie gdybym miał lepszego cela, to troszkę lepiej by to wyglądało, ale ogólnie nie było źle. Także moi mili, pamiętajcie o tym, żeby napisać, co sądzicie o tym intrze. Jeszcze raz dzięki Myszy, dzięki Sou, obczajcie ich kanały przy okazji. Może się wam spodobają, jeśli jeszcze nie widzieliście Sou, bo pewnie Myszy Kiszkę każdy kojarzy. SouShibo, Sous Hibo. <laughs> I co? I końcowej tablicy nie będzie, bo niestety film mi się uciął tam pod koniec, ale będziecie mogli, jeśli chcecie bardzo, sobie doliczyć tam te kile, które były z ostatniej. Ostatnia chyba było 30-11, ale to i tak się nie liczy, bo przegrałem. Także to tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w pupę, jeśli się wam filmik podobał. To naprawdę bardzo pomaga i motywuje, oraz zostawienie komentarza. A tymczasem już się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnym materiale, który pojawi się pewnie jeszcze w tym tygodniu, a może wcześniej. No jak wcześniej? W tym tygodniu najwcześniej. No, w każdym razie do usłyszenia w następnym materiale i trzymajcie się. Siema!